Już tradycyjnie przy muzyce kapeli góralskiej Sztyry uczestnicy Bielskiej Zadymki Jazzowej wsiadali do kolejki gondolowej na Szyndzielnię, gdzie odbyć się miał koncert finałowy 15. edycji festiwalu. A w schronisku na Szyndzielni?
No, generalnie jest dużo hałasu, a więc jazz.
Jest rewelacja, jestem zachwycona atmosferą, tym, co jest na zewnątrz i w środku. Także super.
A w środku grała holenderska grupa Bruut.
It was really great. It was really great. We had a great time. Thanks a lot. It was a great audience.
Z członkami grupy rozmawialiśmy tuż po koncercie. Byli pod wrażeniem tego, że na koncert przyszli po śniegu i pod wrażeniem festiwalu, jak twierdzili, najlepszego festiwalu na świecie.
Yeah, that was really nice. Yeah, we walked through the snow first, and then we played. It was really great. Great audience. Best festival in the world, indeed.
We're gonna bring the CDs back. It was one big party. That was amazing. Really enjoyed it.
Really amazing. The location is absurd. It's really like a dream. Really, really amazing. So hopefully we will be back.
We're from Amsterdam. We met at the Conservatory of Amsterdam, but we actually didn't meet during our studies, but afterwards, like after studies.
No, we have vodka.
I mean, we just started to play. It was kind of an accident, was kind of, you know, was a joke when we started, and it kind of became very serious, and now we're here.
Mają Państwo jakieś ładne fotografie z koncertu?
Oczywiście, że mamy. A najładniejsze mamy, jak pan przeprowadzał wywiad z wykonawcami, z muzykami.
A jak się w ogóle koncert podobał?
Bardzo nam się podobał, jesteśmy z Jeleniej Góry, jesteśmy pierwszy raz. Tu państwo z Bielska Białej nam zaanonsowali, jesteśmy zachwyceni.
Naprawdę, koncert super, rewelacja.
Po raz pierwszy na Szyndzielni, czy...
Nie, już któryś raz z rzędu. Polecam, naprawdę, atmosfera, koncert, rewelacja. A w tym roku zespół naprawdę super.
I te Hammondy z 79 roku. Warto było posłuchać. Keep smile.
No wcześniej byliśmy na Beacie Przybytek, znakomity koncert. No i tutaj równie znakomity.
Zawsze, zawsze, zawsze atmosfera gorąca, wspaniała.
Ale co roku mówione jest, że będzie lepsza akustyka i ciągle tej akustyki nie ma, no. Bo gdyby te głośniki, już jest lepiej, bo są telebimy, ale gdyby jeszcze były lepsze głośniki na zewnątrz, bo tam dopchać się nie da, byłoby ekstra.
Ale mimo to warto.
Dlatego co roku jesteśmy.
Warto było wjechać dzisiaj tutaj na Szyndzielnię?
Warto było.
Dla atmosfery, dla muzyki?
Dla muzyki, dla atmosfery, super. Ekstra.
Szczerze powiedziawszy, to chyba dla atmosfery. <laughs> Dlatego, że koncert odbywa się w górach. Jeszcze góry są ośnieżone, więc wszystko robi taką super atmosferę. I ten koncert nabiera naprawdę magii w tych wszystkich okolicznościach.
Schronisko na Szyndzielni ma swój klimat i to jest to.
Tak. Niesamowita atmosfera.
Temperatura otoczenia odpowiednia, poziom śniegu na stoku też. Wszyscy zejdą bezpiecznie, nikt się nie przeziębi. A atmosfera, jak widać, gorąca.
Dziękuję bardzo.
Wunderbar! Thank you. Danke!
Bitte schön!
Również się bardzo dobrze bawiłam i jestem zadowolona, że taki zespół mógł gościć w tym roku u nas w Bielsku.
I więcej takich koncertów.
A to już dyrektor Lotos Jazz Festiwalu Bielskiej Zadymki Jazzowej Jerzy Batycki.
Jeden z najbardziej jazzowych koncertów, a w ogóle jeden z najfajniejszych momentów tego festiwalu, dlatego że jesteśmy tutaj wszyscy razem, bawimy się, cieszymy się z tego, że nam się udało po raz 15. No i było super. Było po prostu super.
Polecamy w przyszłym roku przyjechać na 16. zadymkę jazzową na Szyndzielnię.
Zabezpieczamy trasę dla zadymkowiczów?
Tak, oczywiście, że zabezpieczamy, Oczywiście.
dla też. I niedobitków tychże.